Witajcie, moi drodzy. Chwilkę mnie nie było. Fryzura też, jak widać, zmieniona, kolejna, ale myślę, że to jest ta, która najbardziej mi się podoba i, i ja się w niej sobie podobam i mam nadzieję, że Wam też się podobam. A w związku z tym, że jest gorąco i w związku z tym, że ten gorąc już powoduje zwolnienie moich myśli i w związku z tym, że dorwałam fantastyczną książkę, ale tytułu jeszcze Wam nie podam, to chciałabym przeczytać Wam pewne fragmenty z tej książki, bo są one bardzo, bardzo ważne zarówno dla mnie, jak i dla każdego, myślę, że tak powiem, z Was. Podam Wam tytuł, zachęcę Was do przeczytania, a książkę powiem Wam, że znalazłam nie przypadkiem, bo przypadków nie ma, tylko jak byłam ostatnio na mszy, to ksiądz ogłaszał, że młodzież zbiera pieniądze na wyjazd oazowy, no i że tam mają stoisko z ciastkami i z książkami. I to była jedyna książka, która uczepiła się moich rąk i na początku myślałam, że nie jest ona za bardzo dla mnie, potem powiem czemu, ale jednak okazało się, że jest i jest fantastyczna i że jest dla każdego z nas, dla każdego, kto był odrzucony, kto przeszedł traumy w dzieciństwie, za kim te traumy ciągną się, ale może nie będę dużo mówić, tylko po prostu zacznę czytać. Pakujemy w dorosłość wszystko to, co dla nas najcenniejsze. Zdjęcia, jakiś sentymentalny prezent od mamy lub taty, listy miłosne ze szkoły podstawowej, a czasem pamiętnik. Plecak nieraz przygotowany z rozmysłem, ale bywa, że w pośpiechu. Obiecujemy sobie wtedy, że będziemy lepsi, będziemy ważniejsi, mądrzejsi, zawsze jacyś bardziej albo mniej. I długo tak jest. Ale nic nas nie weryfikuje bardziej, kochani, niż życie. Tu żaden dług nie idzie w zapomnienie. I w końcu wszystko, co zamiecione pod dywan, wychodzi na wierzch. Jeśli dom był pełen miłości i zrozumienia, to taki stworzymy dla naszych nowych bliskich. A jeżeli coś gdzieś panowała tam zupełnie inna atmosfera i tak naprawdę nasza wyprowadzka jest ucieczką, to co wtedy? Wtedy pragnienie zapomnienia tego, co było, miesza się z nienawiścią za to, co nas spotkało i z wielkimi pokładami niewybaczania i złością. Bo niby dlaczego właśnie my? Jak to jest, że chcesz zapomnieć, a robisz to samo? Dlaczego właśnie stajemy się odbiciem swoich rodziców? I skąd bierze się to, że uciekając od tamtego, czynimy je wszędzie tam, gdzie jesteśmy? To nie są pytania rzucone w próżnię.
Są one skierowane do każdego z nas. Nikt nie przeżyje życia za nas i nikt nie spowoduje, że będzie lepiej, jeśli sami nie zaczniemy działać w tym kierunku. Nawet największe zło nie zwalnia nas z odpowiedzialności za tych, którym nam powierzono. Jeżeli chcesz troszczyć się o innych, zaopiekuj się najpierw sobą. Powodzenia. To na początek. A teraz dalej. Złość pojawia się zawsze wtedy, gdy coś nas przerasta lub nam nie służy. Jest emocją niezwykle potrzebną, bo przecież jak inaczej wyczulibyśmy, że nasze granice są przekraczane. Pozwala wyczuć, że zwyczajnie coś jest nie tak, jak trzeba. Regulacja złości to niezwykle cenna umiejętność, którą niestety nie wszyscy posiadamy. Jeśli nie pracujemy nad tym, to złość po prostu może zabijać nie tylko nas, ale zabijać innych. Teraz w tej książce są takie fragmenty osób z terapii. Ja wam te fragmenty czasami będę przytaczała. Posłuchajcie. Złościłam się na wszystko. Złe spojrzenie, nie taki zapach, inaczej powieszona kurtka. Deszcz, śnieg, słońce, wszystko mnie wkurzało. A jak ktoś uśmiechnął się, zamiast złościć ze mną, dostawałam niemal szału. Cały świat się musiał ze mną złościć. Wymagałam od wszystkich, aby dostrajali się do tego, co ja czułam w danym dniu. Cóż to był za egoizm? Myślałam tylko o sobie, jednocześnie tłumacząc całemu światu, że troszczę się o innych. Już dalej. Z konieczności udawania, wsadzania się w ramy, bycia kimś, kim nie jesteśmy, lęku, żeby nie było tak jak w domu, starania, aby być innym niż matka czy ojciec, a przede wszystkim strach przed prawdą, pojawia się ten typ złości, który w żaden sposób nie prowadzi do pracy nad swoimi emocjami, a zwyczajnie zabija. Każda trauma może zaburzać codzienne życie człowieka, pozbawić oddechu, powodować szereg chorób somatycznych i skutecznie odbierać radość życia. Gniew na ojca pijaka nie znika od tak. Strach przed szaloną matką sam nie odejdzie. Nie ma w tym żadnej magii. Jest ciężka praca, która zawsze owocuje. Dzieciństwo noszone nie tylko w sercu, bijącym czasem zbyt mocno, ale w nogach idących nie tam, gdzie chcemy, dłoniach, które potrafią ranić i ustach, wyrzucających zbyt często nie te słowa, które powinny, kształtuje o wiele mocniej niż dorosły świat skrzywdzonego dziecka. Ono wpływa bezpośrednio na wszystko dookoła i w ten sposób to, co tak bardzo niechciane, wraca rykoszetem do kolejnego pokolenia. Trauma przenoszona z ojca na syna lub z matki na córkę to głęboka tradycja w wielu domach. Sprawcą tego jest złość na tamto życie i ogromne pragnienie, aby było inaczej. Kolejna, że tak powiem, pacjentka. W domu byłam służącą. Miałam dorosłe już dzieci, a ciągle pracowałam po czternaście godzin, łapiąc wszystkie fuchy, bo przecież musiałam, świat by się zawalił. Jedna operacja, druga, trzecia, organizm dawał o sobie znać. W pracy byłam nieustannie zmęczona, zła. Obrażałam się na wszystkich, nawet na tych, na których mi zależało. Potrafiłam być zła na innych, kiedy szli na urlop, a sama nawet nie pomyślałam o chociaż jednym dniu wolnego. Nieustannie uciekałam. W końcu, kiedy straciłam zdrowie i poobrażałam wszystkich dobrych dla mnie ludzi dookoła, zaczęłam rozumieć, że coś jest nie tak. Trauma z domu rozlewa się niczym lawa na wszystkich. I jak na wojnie, zawsze najwięcej ofiar znajdziemy wśród niewinnych ludzi. Na rysunkach dziecięcych złość pokazana jest często jako osoba z zaciśniętymi rękami i parą wychodzącą z uszu. Ta para to właśnie złość. To takie oczywiste i symboliczne. Przecież ze złości nie słuchamy żadnych argumentów, a nasze dłonie są mocno zaciśnięte, zamknięte na innych. Złość nie tylko paruje uszami, przez co pozostaje głucha na argumenty, ale jest samotna, bo nie może nikogo potrzymać za rękę. I inny, kochani, przykład. Moja złość powodowała, że ludzie odsuwali się ode mnie. Nikt w pracy nie chciał ze mną gadać. Zresztą moje uszy były zamknięte na słowa, a dłonie na drugiego człowieka. Upłynęło sporo czasu, zanim to zrozumiałam. To tradycja najgorsza ze wszystkich, przenoszona z pokolenia na pokolenie, a dotycząca niczym niepohamowanej złości, wybuchającej jak granat, nie wiadomo kiedy i przeważnie całkiem blisko. Co gorsza, ubranej w troskę, opiekuńczość i ofiarę, składaną w tysiącach domów po kilka razy dziennie.
Dziecko w domu dysfunkcyjnym samo sukcesywnie układa drewna na własnym stosie, aby w dorosłym życiu chętnie przyznawać się do winy i dzielnie, codziennie wchodzić na miejsce kaźni. Czułam, że jestem wszystkiemu winna. Nie miałam zupełnie żadnego poczucia własnej wartości. Byłam okropna, bo przecież ojciec pił przeze mnie. A co najgorsze, z takim poczuciem winy i postawą ofiary odważyłam się być matką. Nie wiem, co sobie wyobrażałam. Może myślałam, że jak ja zostanę mamą, to w końcu będę ważna? Stosy ofiarne płoną w wielu domach, w miejscach pracy i na podwórkach. Ciągle przepraszające kobiety i zawsze wszystkiemu winni mężczyźni prowadzą w ogień nie tylko siebie, ale również swoich bliskich. Moja matka wciąż za coś przepraszała i ja zaczęłam robić to samo. Wpadałam w rolę ofiary przy każdej okazji. Nie potrafiłam nic powiedzieć do końca. Z tego wszystkiego mój syn stał się moim agresorem. Taka wiecznie nieszczęśliwa matka naprawdę potrafi wykończyć. Postawy przekazywane przez rodziców są niezwykle trwałe. Pozycja ofiary niesie za sobą olbrzymią dawkę bezsilności i pesymizmu. Przekonanie, że życie jest zupełnie poza twoją kontrolą. Zawsze odnajdziesz gdzieś kozła ofiarnego, przez którego spotyka cię taki ciężki i niesprawiedliwy los. Często wmawiałam synowi, że wszystkie nieszczęścia są przez niego. Przecież musiałam zostać z jego ojcem pijakiem, dlatego że był jemu potrzebny. Nie potrafiłam nigdy stanąć w prawdzie i przyznać, że jestem z jego ojcem, bo sama tego chcę, bo to mój wybór. Wstyd mi było przyznać, że tak jak mojej matce, tak i mnie nie udało się małżeństwo, bo i mój i jej wybranek serca byli odlani jakby z jednej formy. To schematach, prawda? Dlaczego i jak wybieramy tragicznie. Ofiary na stosie zawsze mają zły moment i trudny czas, a szkodliwe działania innych stają się pretekstem do zwolnienia z odpowiedzialności. Dorośli, którzy jako dzieci nigdy nie byli chwaleni, nieustannie domagają się uznania. Patrz, co robię. Zauważ, jaki jestem dobry. Zobacz, ile potrafię. Spójrz tylko, jakim jestem dobrym szefem.
Rola ofiary daje możliwość, aby w końcu zostać zauważonym, czego w dzieciństwie nigdy nie było. Wszyscy naokoło rzucają się do pomocy i wreszcie to dawniej przez nikogo niezauważone dziecko jest pierwszoplanowym dorosłym. W końcu mamy prawo do narzekania, do użalania się nad sobą. I nie trzeba przy tym nawet mocno krzyczeć: tu jestem! Wystarczy powoli, ale z sukcesem wykańczać wszystkich dookoła, zamęczając świat swoimi problemami, które przecież zawsze są największe. Postawa ofiary jest wyuczona, nabyta. Nikt nie rodzi się z nieustającym doznaniem nieszczęścia w duszy. Dziecko nie czuje się zmanipulowane. Zobaczy to dopiero później, gdy nabierze już konkretnych nawyków. Kiedy dojrzewa, opiekuje się rodzicem, który z kolei z coraz większą werwą nakłada na niego kolejne ciężary. Syn dorasta pozbawiony wiary w siebie i w swoje możliwości, bo przecież całe nieszczęścia świata biorą się z tego, że nie jest taki, jaki powinien być. Córka, na której matka już dawno zawiesiła, zawisła emocjonalnie, nie potrafi wyjść z poczucia winy i może być tak, że nigdy nie spojrzy na siebie inaczej, jak tylko w perspektywie odpowiedzialności za tamten nieszczęśliwy dom. Tak rosną nowe ofiary, zgrabnie budujące nowe stosy dla siebie i kolejnego pokolenia. A wystarczyłoby zmierzyć się ze swoim stosem, przestać odgrywać wyuczoną rolę i zobaczyć w tym wszystkim drugiego człowieka, którego twój stos może dosięgnąć tylko dlatego, że jest w pobliżu. Kolejne pokolenia rozpalają ogień, a bywa też, że ubierają na siebie czerwony strój, a potem dziarsko i odważnie idą przez las, bo matce tej odwagi zabrakło. I to, kochani, fragmentu tego, że tak powiem, tyle o wyprowadzce z domu, co, jak, dlaczego, o złości, jaką w sobie nosimy i o stosami ofiarnymi, jakimi niestety z powodu wszelkiego rodzaju schematów jesteśmy, o stosy, jakie, jakie tworzymy. Na koniec tego, co przeczytałam i coś, co mi się, że tak powiem, już może nie pomiesza z tego gorąca, powiem tyle, że słuchałam niejakiej słuchającej, znaczy mnóstwo osób pewnie słucha pani Wojdyło, Ewy Wojdyło, pani, nie wiem, psycholog, psychoterapeuty. I ja nigdy jako dziecko, które było, które ma mnóstwo bólu w sobie, które ten ból leczy, które próbuje żyć inaczej niż w tym domu było, yy, które rzeczywiście zostało odrzucone jako dziecko i uczy się pokochiwać siebie. Nie zgodzę się z tą panią, która dzisiaj już ma oho, po siedemdziesiątce podejrzewam i chyba to jest jej myślenie, że ona mówi, że powinniśmy po pierwsze powybaczać, zapomnieć o tej przeszłości i żyć od nowa i budować od nowa siebie i swoje rodziny. Dlaczego się z tym nie zgodzę? Bo przeszłość to ja, bo przeszłość to ty, bo jesteś jaka jesteś, bo zostałaś zbudowana z przeszłości, bo wybrałaś nieodpowiednią osobę, nieodpowiedniego człowieka, bo tak zostałaś ukształtowana w przeszłości. I chociaż my chcemy mieć dobre związki, chcemy być wspaniałymi matkami, chcemy być niewrażliwymi kobietami, zupełnie samodzielnymi, kobietami, które są pewne siebie, to do cholery mamy wyuczone w schematach, w tym, co mieliśmy w domu, w poniżaniu, w obrażaniu, w pokazywaniu nam, że jesteśmy nieważni, że jesteśmy nikim, że nie trzeba z nami rozmawiać, że nasze sprawy nie są ważne, że nie potrzeba mówić, że nas się kocha. Mamy takie schematy, które powodują, że nie możemy, nie umiemy stworzyć tak zwanego nowego domu, który nie jest obciążony niczym. I nie obwiniajcie się za to. Oczywiście, że jesteśmy dzisiaj mądrzejsze od naszych matek, nie wszystkich, ale tak, uczymy się, poszerzamy tą wiedzę. One miały możliwości i nigdy ich, że tak powiem, nie odbarczajcie, bo jeżeli człowiek ma rozum, jeżeli człowiek umie stworzyć, zakochać się, mieć mężczyznę, stworzyć rodzinę, umie pracować, zarabiać, gromadzić pieniądze, to i umie myśleć, umie liczyć pieniądze, wydawać, płodzić dzieci, to i umie myśleć. I nigdy nie odbarczaj swojej matki, nie odbarczaj pijącego ojca, czy, czy ojca łobuza, czy matki, która nie panowała nad sobą, za to, że odrzucała cię, nie kochała, biła cię, tak samo ojciec. Mówiła ci, że popatrz, ja jestem ładniejsza niż ty, bo dlatego dzisiaj ty i ja nie potrafiłyśmy zbudować do końca normalnego domu. Oczywiście, że staram się być inną matką. Ze mną nie rozmawiano, ja mam wspaniały kontakt z moimi dziećmi, ale pracowałam nad tym, żeby zawsze być, kiedy mnie potrzebują. I to nie chodziło o to, że nie chodziłam do pracy. Chodziłam do stałej pracy, bo teraz mówię, mam własną działalność, ale teraz oni są dorośli, siedemnaście dwadzieścia dwa lata. Ale jak byli dziećmi, to zawsze sadzałam, nie dość, że się człowiek mnóstwo bawił, to starał się wiedzieć, co to dziecko czuje. Nie zostawało w pokoju samo, Ze swoimi problemami nigdy nie było samo. Znałam jego kolegów, wiedziałam jednego i drugiego, co się dzieje, jakie problemy i dlatego dziś potrafimy wspaniale rozmawiać. Oni wiedzą, że mogą przyjść do mnie z wszystkim. Ja nie miałam tej możliwości. I to nie książki mnie tego nauczyły, tylko właśnie to, że byłam w bardzo złym domu, który dziś odbija mi się, że tak powiem, bolesną czkawką. Że jak dzisiaj sobie przypomnę, to łzy lecą mi jak grochy, bo mogłam wybrać innego człowieka na męża, mogły moje dzieci mieć dużo lepiej, mogły mieć i, i więcej pieniędzy, i więcej pewności siebie, ale przekazałam im tyle, ile umiałam. Ja sama ciężko nad sobą pracuję i nigdy nie wyrzucajcie tej przeszłości. Ja nie mówię żyjcie przeszłością, absolutnie nie, nie żyjcie przeszłością, żyjcie teraźniejszością, przyszłością, ale uczcie się, poszerzajcie wiedzę, ale pamiętajcie, że to, co wam się nagle dzieje, jeżeli nagle jesteś agresywna w domu, jeżeli nagle krzyczysz, jeżeli nagle wybuchasz płaczem, tobie nie bierze się to z dobrego twojego teraz życia, tylko z tego, że kiedyś ktoś tego dziecka nie kochał tak jak trzeba albo nie kochał w ogóle. I ono samo dzisiaj uczy się miłości. Być może nie umie nawet dawać tej miłości, bo nie wie, co to miłość. Pozdrawiam Was, kochani, i postaram się wam za chwilę nagrać jeszcze jeden krótki filmik, bo ta książka mnie zainspirowała. Powiedziałam na końcu, pomyślcie o tym wszystkim, co przeczytałam, bo to jest bardzo ważne. Pomyślcie o tym, co powiedziałam na końcu. Nigdy się nie obwiniajcie za swoje zachowania, ale myślę, że nie odpuszczajcie też swoim rodzicom. Ja miałam taki moment, może to was oburzy, ponieważ wielokrotnie chciałam pogadać z tymi rodzicami. Jak ja się czuję, co jest nie tak, ale oczywiście nie dało się, prawda? Zaraz był pysk, zaraz wyzywanie, jesteś taka i taka, zamknij tą gębę i tak dalej, jeżeli chcesz w ogóle, żebyśmy nie rzucili słuchawką, albo żebyśmy cię z domu nie wyrzucili. I miałam taki moment, i do rodziców, a potem do teściów, że chciałam ich posadzić na krzesłach, zakleić im usta taśmą, związać tylko po to, żeby móc powiedzieć wszystko, co we mnie łka i co mnie boli. Nie chciałam im zrobić krzywdy. Chciałam po prostu, żeby do cholery, chociaż raz mnie wysłuchali. No, nie mam na tyle takiego czegoś w sobie, żeby to, żeby to zrobić. Matka już nie żyje dzisiaj, z ojcem już nie ma, nie, nie staram się rozmawiać, wiecie, czasami po prostu trzeba działać na zasadzie odpuść, ale to się wiąże też z bólem wewnętrznym, bo wszyscy wiemy, ile mamy w sobie <clears throat> pochowanych traum. A jaka to książka? A no cóż, książka nazywa się w ten sposób. Rodzice D D A, mój dom będzie inny. Refleksje z terapii Joanny Szczerbaty.
Jeżeli będziecie gdzieś mogli tą książkę znaleźć, to serdecznie Wam ją polecam. Ja Wam jeszcze zacytuję za chwilę, nagram drugi krótki filmik. A, zdziwię Wam chyba Was nim. Na razie do usłyszenia, wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się w tym gorącu. Od jutra podobno ma trochę padać. Ja już taką nadzieję mam, bo tego gorąca też trochę już mam dosyć. Do usłyszenia.